5 typowych problemów, dlaczego Twój kurs online się nie sprzeda. Po pierwsze, bazowanie tylko na social media. Jeżeli Twoja grupa docelowa znajduje się na socialach, to z jednej strony super, ale jeżeli nie masz kontroli nad Twoją bazą e-mail, nad Twoją bazą kontaktów, to raczej nie masz też kontroli nad sprzedażą. Dlatego warto jest budować swoje kanały sprzedaży, na przykład mieć bazę mailową i tam kierować sprzedaż Twojego produktu i usługi. Drugi problem jest taki, że na przykład masz za małą bazę mailową. Jeżeli Twoja baza mailowa została zbudowana dopiero od miesiąca i ma tylko 100 adresów e-mail, to zakładając, że średnio statystycznie 5% osób z bazy mailowej kupuje, to kupi tylko 5 osób. Czy to jest taki wynik sprzedażowy, który Cię interesuje? Myślę, że niekoniecznie. Dlatego im większa baza mailowa, im więcej energii wkładasz w przyciągnięcie ludzi z social media na Twoją bazę mailową i rozrost tej bazy mailowej w czasie, tym lepiej. Pamiętaj też, że z każdą edycją sprzedaży Twojego kursu online niezwykle jest ważne to, żeby zwiększać tą bazę mailową. Bardzo często moi klienci zgłaszają się do mnie z takim problemem, że super sprzedawała im się pierwsza edycja kursu, a druga nie idzie. Dlaczego ta sprzedaż może nie iść? No przede wszystkim dlatego, że ciągle tłuczesz tą samą bazę mailową. Ludzie nie chcą dostawać informacji ciągle o tym samym kursie, więc albo trzeba zmienić produkt, zrobić jakiś upskilling dla tych ludzi, albo zwiększyć bazę mailową, żeby dotrzeć z Twoim produktem do nowych klientów i sprzedać im właśnie ten produkt, rozwiązać ich problemy właśnie poprzez ten Twój kurs. Ale żeby to zrobić, musisz rozszerzać swoją bazę e-mail. Trzeci powód, dlaczego Twój kurs online się nie sprzedaje, to robienie słabych webinarów. Za długie, za nudne, zbyt przeciągły wstęp opowiadający o zajebistości prowadzącego. To nie jest metoda na sprzedaż. Musisz pokazać klientowi wartość, co takiego jest w Twoim kursie, żeby on chciał go kupić. Ale przede wszystkim ten webinar musi być merytoryczny. Zacznij od wartości dla klienta. Zacznij od podzielenia się wiedzą, od opowiedzenia tego, o czym wiesz najlepiej, w czym się specjalizujesz, od rozwiązania chociażby częściowo po troszkę problemu klienta. Następnie opowiedz trochę o sobie, nikt nie musi znać całej Twojej biografii, a następnie dopiero zacznij sprzedawać. Jeżeli zaczniesz sprzedawać na początku webinaru, to wbrew pozorom nie sprzedasz więcej. Wręcz przeciwnie, odstraszysz tych ludzi. Ludzie nie lubią, kiedy im się sprzedaje.
Co? Co? Chyba by dostał lanie tu jeszcze.
Co, może będziemy do Helgi na szparagi jeździć, co?
U mnie są psy porządne, to ja bym mu dał.
Ludzie lubią kupować, ale nie lubią, jeżeli ktoś im coś wciska, jeżeli jest too pushy, jeżeli jest zbyt sprzedażowy. Dlatego webinary sprzedażowe nie są skupione tylko na sprzedaży przez godzinę. Postaraj się najpierw postawić na wartość merytoryczną, następnie na krótką, ale skuteczną część sprzedażową. A jeżeli potrzebujesz pomocy w sprzedaży Twojego kursu online, to napisz do nas na biuro@annapro.pl, ponieważ my takich kursów już sprzedaliśmy za prawie 500 000. Dlatego jeżeli potrzebujesz osoby z doświadczeniem, która może pomóc Ci w sprzedaży Twojego kursu, to daj znać, zobaczymy, co da się zrobić. Czwarty element, czyli brak rekomendacji. No na przykład taką, że masz całą masę opinii osób, które już kupiły od danej osoby. Tak jak ja na swojej stronie internetowej mam opinie wideo od moich klientów, na moim LinkedInie mam ponad 70 opinii klientów. Tak samo Ty powinnaś zbierać opinie od klientów, zwłaszcza jeżeli sprzedajesz kursy online.
Jeżeli to jest druga, trzecia, czwarta edycja, to powinieneś, powinnaś już mieć dziesiątki albo nawet setki tych opinii i trzeba je umieszczać na stronie internetowej. To się nazywa social proof, taki społeczny dowód słuszności, dowód tego, że to, co robisz, działa. Jeżeli natomiast sprzedajesz pierwszą edycję kursu, są inne triki na to, w jaki sposób ten social proof zbudować, ale o tym to może już na jakimś innym materiale. Jeżeli masz jakieś pytania na ten temat, to też napisz proszę w komentarzu, będę wiedziała, o czym nagrać też kolejny materiał, żeby ten temat rozszerzyć. I piąty punkt, dlaczego Twój kurs online być może nie sprzedaje się tak bardzo, jakbyś chciał, to to, że nie masz gwarancji satysfakcji. Dlaczego gwarancja satysfakcji jest ważna? Zobaczmy na przykładową stronę jednego z moich klientów. Gwarancja satysfakcji przede wszystkim znajduje się tuż po podsumowaniu Twojego produktu lub usługi. Tak jak widzisz, jest to napis gwarancja satysfakcji lub zwrot pieniędzy. W jaki sposób to wygląda? No na przykład jeżeli w ciągu 14 dni od opłacenia kursu ktoś stwierdzi, że z jakiegoś powodu kurs nie spełnia Twoich oczekiwań, zwracasz pieniądze w 100%. Dlaczego to jest takie ważne? No przede wszystkim ważne jest to dlatego, że jest to wymagane przez prawo. Musisz, jeżeli sprzedajesz produkt online, musisz dać jakąś gwarancję zwrotu, że ktoś, kto kupi ten produkt, a przecież to nie jest produkt fizyczny, może go zwrócić. Jeżeli ktoś już kupi Twój produkt, to bardzo mało prawdopodobne, że skorzysta z tej gwarancji satysfakcji, jeżeli produkt jest nawet good enough. Oczywiście najlepiej byłoby, żeby Twój produkt był najlepszy na świecie, ale każdemu z nas zdarzają się pomyłki. No i klienci też już wybaczają, czyli jeżeli ktoś już zapłacił za Twój produkt, otworzyłeś jego portfel, on wyjął te pieniądze na stół, to już potem stwierdza, no dobra, może są pewne niedociągnięcia w kursie, ale przymknę oko, bo wartością dla mnie jest jeszcze to, to, to i to. Natomiast dając gwarancję satysfakcji, w pewien sposób ściągasz ten ciężar decyzji z klienta. Dlaczego? Bo on wie, że w każdej chwili, jeżeli coś mu nie odpowiada, coś mu nie będzie pasowało, może to zwrócić. To, czy z tego skorzysta, to jest drugorzędna sprawa, ale to, że ma ten fakt, że może uzyskać ten zwrot i że jest to jasno napisane na stronie krok po kroku, jak może z tego skorzystać, daje mu niezwykłą pewność i zwiększa szanse sprzedaży. Ok, to było 5 powodów, dlaczego najczęściej kurs online się nie sprzedaje. Jeżeli interesujesz się tym, jak sprzedać kurs online, albo w jaki sposób też ten kurs online zaprojektować, to zapraszam Cię na moją stronę internetową annapro.pl, żeby poczytać porady na ten temat. A jeżeli masz więcej pytań, to napisz mi w komentarzu, o czym chcesz, żebym nagrała kolejny odcinek, lub też umów się ze mną na taką bezpłatną konsultację, gdzie pogadamy o sprzedaży Twojego kursu online. Tutaj link do strony annapro.pl, meetannapro.pl. Ja nazywam się Anna Pronczuk-Omiotek i jestem znana w internecie jako Anna Pro, ponieważ uczę, jak robić profesjonalny marketing, który wspiera sprzedaż. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak, to daj koniecznie łapkę w górę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Kliknij subskrybuj i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia. Cześć!